Mokre łapska. Dzień dobry. Każda szanująca się akwarystyczna pogadanka na YouTubie powinna zaczynać się od słów, od dwóch formułek. Pierwsza to dawno mnie nie było, to akurat prawda. A druga to miałem dzisiaj nic nie nagrywać. To traktuję o tym, że nie zależy mi, no ale nagrywam, więc trochę mi zależy. Taka delikatna schizofrenia. <laughs> Zawsze miałem z tego dobry polew. Niemniej, mój, nazwijmy go Holendrem, albo akwarium high-tech, roślinnym, na eksperymentalnym podłożu jałowym tym razem, bez, o ile dobrze pamiętam, 4 dni, skończył rok czasu. Wobec czego jakaś ceremonia urodzinowa by mu się należała. Oczywiście wolałbym akwarium pokazywać jakby w pełnej krasie. Tymczasem, jak widać, jest ono dokładnie 4 dni temu, no, dosyć srogo wyrżnięte, więc na rotale Blood Red, na piękne, zdrowe szczyty rotali Blood Red, makrandry Green sobie nie popatrzymy. A na szczyty piękne, zdrowe rotali Butterfly to mam wrażenie, że sobie już nigdy nie <laughs> zobaczymy. Bywały czasy, że to akwarium, a właściwie to od początku. Akwarium wystartowało w takiej formie, w jakiej stoi od roku, no to 6 października zeszłego roku. Natomiast tak na dobrą sprawę ono wystartowało o jakieś 3-3,5 tygodnia wcześniej. W taki dosyć dziwny sposób, mianowicie zasypałem to żwirem jałowym. Zrobiłem oczywiście restart akwarium, wypierdzieliłem starą tropikę. Jako że miałem ryby, to nie mogłem tak do końca wyjałowić filtrów, więc po prostu zasypałem akwarium podłożem. Wpuściłem ryby, nalałem wody, zmineralizowałem wodę, nie dałem żadnych nawozów oprócz tego, co zawiera mineralizator, czyli wapń i magnez. Ustaliłem jakieś tam GH i akwarium się tak ze zwierzętami mieliło No, plan był na jakieś 5 tygodni, ale tak się stało, jak się stało i tak jakieś 3,5 tygodnia. W tym czasie po ciemaku zupełnym, kompletnym. Później okazało się, że akwarium naprawdę fajnie biologicznie się tam wymieliło. Jakiekolwiek pozostałości poprzednich glonów właściwie no, nie miały szans przetrwać przez tak długi okres w kompletnej ciemności. I kiedy już posadziłem pierwsze badyle, a było ich mało jak zwykle u mnie, to na dobrą sprawę w dniu sadzenia roślin nie spodziewałem się, w jakim kierunku to akwarium sobie pobiegnie, a poszło jak dzik w kartofle. I to takie młode, świeżutkie. I głodny dzik. No. <laughs> No akwarium przez pierwsze pół roku, może troszkę mniej, działało, z ręką na sercu mogę powiedzieć, fantastycznie. Do momentu, w którym akwarium zaczęło już zdradzać objawy akwarium już troszkę starszego. I co się miało skumulować, to się skumulowało dzięki moim małym podmianom. Wystartowało to na mikro rumuńskim, marianowym, czyli na Masterline, aka Meisterline. I okazało się, że no, trzeba uważać na ten nawóz, gdyż jest on bardzo skondensowany, mocny, zawiera bardzo dużo mikroelementów w stosunku do samego żelaza i te oto mikroelementy to jest taka troszkę bomba z opóźnionym zapłonem. No i doszło mi do blokad, jak mi doszło do blokad, to mi doszło do glonów, następnie heroiczne próby naprawienia tego czy owego. Już tak mówię pokrótce, no, długie tańce z różnymi mineralizatorami, przesiadki, a to z powrotem na Qualdropa, a to na GH Basic, a to na Qualdropa, a to na tą samorubę, a to na... I tak doszliśmy do Salty Shrimp GH+, którego używałem już kilka ładnych lat temu, a że Qualdropa używałem z 6 lat. Tak, GH Plus Salty B Shrimp no używałem, no już nie pamiętam dokładnie, ale ładnych parę lat temu.
Przez ostatnie 3 miesiące, dobre, mocno mnie to akwarium wytestowało. Stąd widać na przykład tutaj ten prawy róg z przodu, gdzie tam występowała mi największa glonizna. Były to jakieś zielenice. Ja podejrzewam, że trafiła mi się dysmidia. Glon upierdliwy, bardzo ciężki, który no, sprawił, że na przykład, no można powiedzieć, umordowałem, ubiłem Nesę Gold, której już w tym akwarium praktycznie nie mam. Jedna gałązka jakaś taka pokręcona już, ale ona po prostu ma w sobie wszystko to, co to akwarium przeszło przez ostatnie pół roku, więc ona już chyba nie odrośnie. Ja czekam na stan, cały czas w sumie mogę powiedzieć, czekam na stan tego akwarium, kiedy ono się zrobi stabilne, bo gdybym powiedział, że jest ono już wyprowadzone w 100% z kłopotów i stabilne w tej chwili, to bym skłamał. No na tą chwilę nie wygląda źle. Na tą chwilę powiedzmy, że to ja wygrywam z glonami, a nie one ze mną, ale to cyklicznie, naprawdę cyklicznie bywa różnie. No jak ja sobie z tym radziłem, czy też poradziłem na stan obecny, dzisiejszy? Głównie, no po pierwsze szukałem przyczyn. W pierwszym momencie szukałem przyczyny w zabrudzonym podłożu, wobec czego poszedł taki manewr. Praktycznie można by powiedzieć, że restart, ale czy na podłożu jałowym można w ogóle powiedzieć, że restart? No, aranżacja się nie zmienia, profil akwarium się nie zmienia, podłoże się nie zmienia, rośliny się nie zmieniają, nic się nie zmienia, oprócz tego, że trzeba to wszystko po prostu porządnie wyczyścić. No to jeżeli to był restart, to ok. Wyrwałem wszystkie rośliny, porobiłem sobie nowe sadzonki, wylałem praktycznie 100% wody, no 100% się nie da, ale z akwarium prawie że do sucha i z filtrów również. Niemniej jeszcze uprzednio zlewając wodę, przegrzebując to podłoże srogo, tak żeby jak najwięcej tego syfu, tej organiki i czegokolwiek tam było zawarte, no wylać po prostu z tą wodą. Także poszło taka trochę ostatnio modowa sytuacja, gdzie była 100% podmiana wody, totalny reset parametrów i ogromna nadzieja, że to się wszystko skończy. Nie skończyło się. Dalej, jeszcze nie dalej jak 2-3 tygodnie temu miałem tutaj piękne, długie nity, głównie skupiające się na tym prawym przodzie, na tym trójkącie, gdzie te rośliny są najmarniejsze. I to też nie jest tak, że one nie rosły. One by chciały rosnąć, tylko że jeżeli były cyklicznie pokrywane glonami, gdzieś tam ja te glony i mechanicznie próbowałem usuwać, i to druga rzecz, że z glonami musiałem z początku, no tak robiłem. Z glonami na początku walczyłem po prostu limitując makronawozy i na podłożu jałowym okazało się to po prostu nie sprawdzać. Na aktywniaku można sobie na to pozwolić, no bo aktywniak to jest pielucha, która, że tak powiem, zbuforuje, zmagazynuje te nawozy, a nie wypuści ich do słupa wody. Na jałowym kończy się to po prostu zagłodzeniem roślin. Im w gorszej kondycji są rośliny, w tym lepszej kondycji będą te glony. Dlatego odszedłem od tego i nie limituję już nawozów, natomiast zacząłem limitować oświetlenie. Co też w jakiś sposób miało minusowy, ujemny wpływ na rośliny, ale niemniej jednak na glony większy ten minus był. Grunt, żeby plusy nie przysłoniły nam minusów. Co dalej? Dlatego zacząłem manewrować światłem. Przez pewien moment, a nie, no doszło nawet do totalnego zaciemnienia akwarium na tydzień czasu, natomiast gdybym to zrobił na moim low-techu, gdybym miał zielenicę na moim low-techu, przy tych roślinach, które tam mam, to te rośliny 2 tygodnie spokojnie dałyby radę wytrzymać tą ciemność, żeby tego glona już dobić. Natomiast rośliny high-techowe, delikatne, tydzień to już jest dla nich dużo w pociemaku kompletnym, żeby pozbyłem się dosłownie 95% glona. Natomiast no, ten zestaw startowy tego glona, żeby się z powrotem odrodzić, no niejako został. I tutaj jest taka waga, gdzie tą równowagę znaleźć, bo jak wykończę rośliny, to jeszcze bardziej stworzę dla glonów ten dobre warunki, tak? No, dlatego zacząłem się bawić czasem oświetlenia, mocą oświetlenia. Miałem taki eksperyment, że na przykład lampa Hihiros Vivid, bardzo mocna lampa i najlepsza, jaką miałem i jestem z niej bardzo zadowolony. To Hihiros na przykład płonął nad akwarium w normalnym trybie oświetleniowym, czyli powiedzmy te 8-10 godzin, natomiast na 15%.
Tak trwało chyba z tydzień. Następnie, no wiadomo, no miało to swój impact na wybarwianie roślin i tak dalej, natomiast te rośliny radziły sobie z takim oświetleniem lepiej niż w ciemności, a glon mimo wszystko gdzieś tam dostawał po tyłku. Następnie zdobyłem się na taką zabawę, że zobaczę, będę codziennie zwiększał oświetlenie gdzieś tam, nie wiem, z 15 W, czy ja wcześniej powiedziałem procent? Sorry, wat. Z 15 W na 17, następnego dnia na 20, następnego dnia na 23 waty. No i tak doszedłem, o co mi chodziło w tej całej zabawie? O to, żeby zobaczyć, od ilu wat najmniej z Vivida to moje 150-litrowe akwarium zaczyna fotosyntetyzować tak, żebym bąbelki widział. I okazało się, że już przy 30 watach na 150 litrów wody zaczyna bąblować, a przy 40 watach już rośliny się właściwie wybarwiają. Całkiem nieźle, jeżeli tam kombinacja nawozów jeszcze jest odpowiednio dobrana. Odpowiednio dobrana. To jest po prostu żargon akwarystyczny. To też jest zdanie, z którym nie wiadomo co <laughs> zrobić. No tak, ale tak jest. <laughs> Wszystkiego w tej akwarystyce nie da się wytłumaczyć. Takie mam wrażenie, im dłużej w tym siedzę. Za dużo zmiennych. Szablon niestety nie istnieje i uważam, że akwarysta, posiadacz akwarium musi swoje akcje dostroić do swojego konkretnego akwarium, a bardzo rzadko się kończy tym, że to akwarysta podporządkuje akwarium pod siebie. A już na pewno w skrzydle akwarystyka roślinna high-tech. Na tą chwilę nie jest źle. Przelatując po roślinach, bąbelek, nazwa łacińska niezapamiętywalna dla mnie, mówię bąbelek. To jest ta roślina z przodu, z prawej strony, obok niedobitków rotali Pearl. Przez długi okres mi w ogóle był biały, przestał się wybarwiać, no i okazało się, że on niestety jak się go nie oświetla przynajmniej 10 godzin, to on się wybarwiać nie będzie i wtedy zaczyna wolno rosnąć. Amania Rotala dwojga imion bonsai na tą chwilę radzi sobie spoko i właściwie przez cały okres tego akwarium radziła sobie spoko.
Tonina fluviatilis w sumie dobrze, ale były okresy, że na przykład przy mineralizatorze Quadropa w stosunku magnezu do wapnia 4 do 1 miała jakieś braki. I widzę, że na Salty Bee, gdzie stosunek jest raz 3, radzi sobie nieźle. Z makrandrą bywa różnie. W większości czasu, jak to akwarium istnieje, w sumie rośnie dobrze, ale kiedy były te tańce z mineralizatorami i różnego rodzaju mieszanki występowały w tej wodzie, to tam no, czasami cyklicznie potrafiło ją troszkę poryć. Na dzień dzisiejszy na przykład Kuba też miała swoje okresy takie, że już się bałem, że ją stracę, no dzisiaj wygląda pięknie. Arquata na dzień dzisiejszy wygląda bardzo ładnie. Ten pełzacz bagienny nienawidzi mało żarcia, nienawidzi mało potasu, a są w tym akwarium rośliny, które z kolei nienawidzą za dużo, więc tutaj jest taki kompromis i on często mi ugniwa od podłoża. Jeżeli chodzi o Rotale Pearl, to ona rośnie, ona dobrze rośnie, ale ona największe baty zaraz po trawniku, którego już w sumie w tym momencie nie ma, największe baty dostawała od glonów, więc no co się dziwić, że to wygląda jak wygląda. Araguaia po lewej stronie z przodu, nie mam pytań, chwast. Na słowo mi musicie uwierzyć, że Rotala Rotundifolia Green i Blood Red radzą sobie dobrze, bo to są jedne z najmniej wymagających roślin w tym akwarium. Pływają w nim rybki, a jak wiadomo, rybka pływać musi, bo jak nie pływa, to obleka się panierką z dywanu. Nie nawyskakiwało mi dużo rasbor. No tam wykruszają się jedna po drugiej. Na dzień dzisiejszy zostało jej dyszkę. Jedną straciłem w zeszłym tygodniu w takim głupim moim manewrze, ale może nie będę się chwalił, bo w sumie miałem pełną świadomość, co robię. No dobra, skończyło się zejściem śmiertelnym jednej rasbory, otoski i reszta rasbor doszły do siebie i jest git. Po prostu nalałem koagulantu na glony. Nie róbcie tego. Nie nalewajcie tych klaryfikatorów do akwarium, jeżeli są tam żywe zwierzęta. To się źle skończy. Ale nie będę się w ten temat zagłębiał. Może jeżeli wrócę do nagrywania, ta jasne, wrócę, to może się tym zajmę na innym filmie. Akwarium nie wygląda źle na dzień dzisiejszy. Co ja jeszcze chciałem o nim tutaj update'acyjnie powiedzieć? Zmieniła się technika filtracji nieznacznie, to znaczy dawniej głównym filtrem był Unimax 250.
który jakoś tam sobie dmuchał czymś, znaczy wodą głównie, ale ten jego przepływ już nie jest taki jak za lat świetności, bo mam ten filtr już 7 lat. Także głównym filtrem był Unimax 250, a drugim pomocniczym i napędzaczem reaktora CO2 narurowego, korpusowego był Multikani. Ten filterek na tej takiej zewnętrznej pompce Aquaela. Problemy były z tym dwa. Pompka Aquaela, jeżeli tylko gdzieś tam dotykała do ściany szafki, robiła noise nieprzyjemny, a niewielki jej przepływ, bo tam gdzieś te między 200 a 300 litrów na godzinę, powodował, że przy tej ilości CO2, jaką ja pompowałem do naruraka, po prostu narurak cyklicznie się zapowietrzał, tudzież za dwutlenko węglował. Po prostu robiła się taka poducha, to zaczynało chlupać. W międzyczasie kupiłem Eheima 2275 początkowo do tego akwarium, ale jak zobaczyłem, jakie to jest bydle, to stwierdziłem, że więcej miejsca mam w szafce pod low-techem, więc Eheim poszedł pod low-techa. Fluval 307 poszedł tutaj na Holenderka. No i tak wylądowały dwa kubły, których wcale nie było tak łatwo upchnąć, bo to akwarium ma tylko 70 cm długości, to jest taka prawie że kostka. No taka tłusta kostka, rozepchana. I po lewej stronie udało mi się upchać Unimaxa wraz z tym narurakiem, a po drugiej stronie pizga sobie Fluval 307, który do najcichszych nie należy, ale w wytłumionej szafce tragedii nimo. Gadasz już, łapska, dosyć długo. Czy o wszystkim powiedziałeś? No pewnie, że nie. Proszę się nie skupiać na tej kręcącej się w kółko, jak gówno w przeręblu jednej sadzonce Limnobium laevigatum. Bo jest to taka testowa roślina. Po prostu kupiłem do low-techa, w low-techu zaczęła pokazywać jakieś braki i sprawdzam, czy tutaj pokazuje te same. No nie, nie pokazuje. Tu nie pokazuje braków, więc za low-techa będę musiał się wziąć. Jest z problemów jeszcze w tym akwarium, jest problem tego nieszczęsnego, czy trzymać to zerowe KH, czy nie trzymać.
Przyznam, że zauważyłem, że kiedy się to KH odrobinę podniesie, automatycznie to pH się odrobinę podniesie, to jakby no, nasycenie CO2 wody jest troszkę bardziej efektywne i po roślinach, jakby po strukturze liści widać było po fakturze, nie wiem jak to nazwać, no tłuste były rośliny bardziej. Natomiast KH Builder, no ja się na nim zawiodłem, jakby zaczęły być jakieś dziwne mecyje, blokady, jakby ten, nie wiem, potas był na odpowiednim poziomie, rośliny zaczęły wykazywać braki potasu, jakby ten potas z węglanu był o wiele jakby mniej wchłanialny niż siarczan. Nie wiem, chemikiem nie jestem, ma być chemik wolny, ale cyklicznie próbowałem do tego KH Buildera wrócić. No mnie to jakoś nie. No nie i chuj, no. <laughs> Problem z mineralizatorem Salty Shrimp GH+, Salty B, Salty Shrimp, jest taki, że on mineralizuje wodę, na jaką tam sobie życzymy, natomiast on nie wpływa znacznie na wartość pH. On KH nawet jakieś tam śladowe zawiera, natomiast i to jeszcze w połączeniu z jałowym podłożem, na którym nie tylko ja zauważyłem, że no pH leci. Leci pH i to spada w dół. Jakby można spadać w górę. No leci. Potrafiły w tym akwarium być wartości pH podczas gazowania 4,2. Tak, 4,2, 4,4. Już w ekstremalnych sytuacjach 4,0. Wyobraźcie sobie, że dla roślin i dla po zachowaniu ryb, zwierząt nic, absolutnie nic niepokojącego nie widziałem. Jedynie co to była ta wątpliwość, czy aby na pewno tego CO2 tam jest sporo. A tym bardziej jak się w akwarium glony trochę ma, to tych wątpliwości się na wielu polach pojawia bardzo dużo. Prawda czy nieprawda? Chyba wszyscy wiedzą, o czym mówię. Jak coś się w akwarium sypie, to za chwilę zaczynamy we wszystkim widzieć problem i no tak bywa, jak bywa. Jest sporo krasnorosców. To też jest związane z tym, że był glon, mokre walczył z glonem, glon się rozpuszczał, oddawał organikę do wody, na czym korzystały krasnorosty, więc na przykład duże wykwity zieleniców, jak już się z tym poradzimy, to na scenę krasnorosty i mamy dogrywkę. No. Na tą chwilę nic nie robię, żadnych jakichś takich wielkich ruchów w tym akwarium.
Wodę podmieniam w ilości obfitej, ale nie są to. Mnie jakoś te 100% podmianki wody nie do końca pykły. Nie wykluczam, że gdzieś po drodze popełniałem jakiś błąd, bo na przykład nie aktualizowałem, że tak powiem, wartości azotu i fosforu w wodzie, tylko próbowałem to załatwiać sporymi dawkami dziennymi. No może tu był błąd. Nie wiem. Ja nie widzę powodu, ja w swoim akwarium nie do końca widzę powód przelewania aż tak dużej ilości wody. Niemniej podmianki 50%. No 70, moja w tym momencie rutynowa podmianka w tym akwarium to jest 70 litrów. W systemie 150, więc jest niespełna 50% wody podmienianej tydzień w tydzień. Nawożonko oczywiście solami. Tu się nic nie zmieniło. Mikro, żelazo, stary, dobry, wytarty pod pachami Intermag. No i idziemy sobie w kierunku tych czasów, które były najlepsze w tym akwarium. A czy dojdziemy, to nie wiem. Łapska. A nie, jeszcze nie koniec, nie. Bo nie powiedziałem o czymś, o czym chciałem powiedzieć. Trudno, no chronologia to u mnie zawsze jest od dupy strony przez środek. To nieszczęsne KH, bo zarzuciłem wędkę, a nic nie pociągnąłem. Ja sobie wypracowałem metodę podnoszenia KH na 0,5 stopnia przy pomocy mojej wody kranowej, ale tutaj zaznaczam, mojej wody kranowej, żeby ktoś sobie nie wziął tego, że aha, kranem, to zrobię tak samo. No nie, bo kran, w ogóle nie ma takiego pojęcia jak kran, jest najwyżej mój konkretny kran. Ewentualnie kran w danym niewielkim mieście, jeżeli jest tylko jedno ujęcie wody. Bo ziomek w Szczecinie będzie miał 20 GH, ziomek gdzieś tam na Podhalu będzie miał 5, ja w Łodzi mam 11-12 GH. KH waha się między 2-3 lata temu, jak badałem, to było 5, w tej chwili badałem, było 7. Wobec czego, jak łatwo policzyć, jeżeli podmieniam 70 litrów wody, to mineralizuję tylko 60 tych litrów, A kolejne 10 litrów to jest mieszanka pół na pół kran z osmozą. Wobec czego wlewam 10 litrów wody o KH 7. Łatwo policzyć, podzielimy to na 14, bo w 70 litrów 5 litrów wchodzi 14 razy, więc wychodzi z prostej matematyki, że u mnie KH na tą chwilę w akwarium cyklicznie jest dodawane w wartości pół stopnia. I tu bym już więcej nie próbował kombinować. Woda wyjściowa bez gazowania to jest tak w okolicy 6. Woda z gazowaniem jest 5. I pora kończyć tą pogadankę. Mokre łapska, sorry, że mnie jest tak mało. Nie będę się z tego tłumaczył. Jak będzie mnie więcej, to będzie fajnie, a jak będzie mnie mniej, to też tragedii nie będzie. No to dobranoc Państwu. Rok mojego akwarium na jałowcu HT slash Holender latający uważam za skończony. Dobranoc.